Natalia Barańska, witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na informacje magazynu miejskiego.
Bardzo dobra współpraca pomiędzy włodarzami gminy, powiatu, parlamentarzystami i radnymi oraz zarządem województwa podkarpackiego prowadzi do kolejnych znaczących inwestycji drogowych w naszym regionie. W Urzędzie Gminy Dębica odbyło się spotkanie dotyczące budowy i rozbudowy infrastruktury drogowej na terenie gminy i powiatu dębickiego z udziałem m.in. Władysława Ortyla, marszałka województwa podkarpackiego, Stefana Bieszczada, przewodniczącego Komisji Gospodarki i Infrastruktury Sejmiku, Piotra Chęćka, starosty powiatu dębickiego, Adama Pieniążka, wójta gminy Dębica, a także parlamentarzystów posła Jana Warzechy i senatora Zdzisława Pupy.
Trzeba podziękować panu wójtowi, że stworzył taką platformę na spotkanie w celu omówienia sytuacji związanej z inwestycjami drogowymi na terenie naszego powiatu.
Jedną z najważniejszych inwestycji, o której dyskutowano podczas tego roboczego spotkania w Urzędzie Gminy Dębica, była budowa zjazdu z autostrady A4 w kierunku północnym do drogi prowadzącej do Tarnobrzega. Jako pierwszej inicjatywę tego projektu na forum Sejmiku Województwa Podkarpackiego przedstawił przewodniczący Stefan Bieszczad, a obecnie Urząd Marszałkowski zamierza już ogłosić przetarg na koncepcję realizacji tej budowy.
To jest przedsięwzięcie wieloletnie. Dzisiaj na dniach ma być rozstrzygnięty przetarg na koncepcję budowy tego łącznika. Koncepcja. A koncepcja to jest dopiero wstępny proces budowy drogi.
Kolejnym tematem omawianym podczas tego spotkania była budowa ronda, czyli bezkolizyjnego skrzyżowania na drodze krajowej z drogą powiatową w miejscowości Zawada.
Wszystko musimy zrobić, żeby rozwiązać problem kolizji drogi obecnie powiatowej z krajówką. I ronda. To nie może czekać. To nie może czekać, bo tam jest, to nie jest lokalna sprawa, to jest problem ogólnopolski. Tam jest ruch kołowy tak bardzo duży, mało tego, zjazd dużej ciężarówki to stwarza ogromną kolizję dla pozostałych. To nie ma się co wymądrzać, tylko wszyscy my, jak tu siedzimy, kto ma jaką możliwość, musimy to postawić jako priorytet na tym etapie. A kiedyś, jak powstanie zjazd z Tak zwany nowy zjazd z autostrady, to tylko będzie już gotowa infrastruktura. I tak ja bym stawiał sprawę, żebyśmy przyjęli to jako istotne zadanie, które powinniśmy wziąć na plecy.
Obecny na spotkaniu Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, podkreślał w rozmowie z reporterami Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR, że powiat będzie także partycypował w kosztach realizacji tych bardzo ważnych inwestycji.
Obecny zjazd z drogi krajowej na łącznik autostradowy Dębicki, tak zwany wschód, no naprawdę nie przystaje do rzeczywistości. Wiemy, i ci, którzy jeżdżą, to wiedzą. Wyjazd bardzo wąski pomiędzy dwoma, można powiedzieć, ogrodzeniami domów, światła z kilku miejsc dojazdy. Oczywiście, ponieważ jest to trasa krajowa, więc cały ruch wschód-zachód się odbywa, więc a samochody jadące od Dębicy światła, samochody jadące od Rzeszowa światła, do tego samochody jadące z Zawady, a jeszcze z Nagawczyny wąska droga przy murze. No i cały ruch skumulowany nie tylko ze strefy ekonomicznej, która tam się znajduje, czyli z firmy Olimp, z firmy Hutchinson, z firmy Śnieżka i tak dalej, i tak dalej, ale też z wielu, wielu miejsc, miejscowości od strony Mielca. I słusznie zauważył pan wójt Adam Pieniążek, że są tam, no może nie wielogodzinne, ale przynajmniej godzinne, a kilkudziesięcio, jak nie kilkusetminutowe korki. I to jest na dziś najważniejsza sprawa, ale przede wszystkim no, chciałem podziękować panu marszałkowi Władysławowi Ortylowi za to, że interesuje się powiatem dębickim, gminami powiatu dębickiego, infrastrukturą drogową. Jasno nam dał dzisiaj do zrozumienia, że ten problem kluczowy, który się pojawił na drodze Mielec-Dębica, w miejscowości Pustynia na przejeździe kolejowym, gdzie groziły te koncepcje, które się pojawiły, wywłaszczeniami, rozbiórką przynajmniej 10 domów, kilku firm, no naprawdę katastrofalne skutki czegoś, co na dziś my wszyscy widzimy, nie jest konieczne i potrzebne. I pan marszałek jasno dzisiaj nam dał do zrozumienia, że ta koncepcja upadła, a pojawia się nowa koncepcja, czyli z łącznika wschód dodatkowa nitka drogi, powiedzmy do Brzeźnicy czy do Kozłowa. Rewelacyjna sprawa, samochody jadące z Mielca skręcają sobie w Brzeźnicy, wyjeżdżają wtedy na koło Olimpu, na tym rondzie no, obecnej drodze powiatowej, no i jadą powiedzmy do Zawady i skręcają w lewo czy w prawo, no ale w obecnej <laughs> sytuacji tragedia, więc musi tam być rondo. Więc przede wszystkim pan marszałek dzisiaj nam rozwiał wątpliwości, no i obiecał, że inwestycje na terenie powiatu dębickiego będą, a powiat dębicki wspiera pana marszałka w całości i cały zarząd województwa podkarpackiego i będziemy oczywiście partycypować w kosztach tych wszystkich działań, które służą mieszkańcom.
W trakcie spotkania w Urzędzie Gminy dyskutowano o planach inwestycyjnych i pozyskaniu nowych środków na dokończenie obecnie realizowanych prac i budowę nowych dróg, chodników, mostów i całej infrastruktury drogowej w naszym regionie. Między innymi przewodniczący Stefan Bieszczad podkreślał także, że w budżecie Urzędu Marszałkowskiego jest zabezpieczona kwota w wysokości 4 milionów złotych na budowę kładki na rzece Wielopolce.
Kładka to ona już żyje swoim życiem i myślę, że uda nam się zmaterializować to, co pan marszałek powiedział. W budżecie jest zabezpieczona określona kwota, która w dużym stopniu pokryje. Myślę, że samorząd lokalny poprzez wkład wykonania dokumentacji ma istotny tutaj element i wszystko musimy zrobić, żeby tą kładkę przestać mówić, zacząć robotę. Bo to będzie najistotniejsze dla wszystkich zmaterializowanie tej kwestii. Inne rzeczy, te, które się będą pojawiać jako jednostkowe, to na bieżąco jako samorządowcy chyba wiemy, a jak nie, to wymiana jest bardzo dobra, bo tworzymy taką drużynę, odniosę się do samorządu wojewódzkiego. Każdy z nas jeden nic nie zrobi, ale jak jesteśmy w dobrej drużynie, a dzisiaj przykładem nas jest trzech na czele z panem marszałkiem, to jest to już jakaś siła argumentu na forum sejmiku. Bardzo wiele dzieje się w obszarach rozwiązania problemów komunikacyjnych po wschodniej stronie województwa i bardzo często przynajmniej próbuję się z tym nie zgadzać, ale mam nadzieję, że ten środek ciężkości wreszcie przełoży się na najbardziej uprzemysłowiony rejon województwa podkarpackiego. Cóż z tego, że nam zazdroszczą w województwie podkarpackim, że my żyjemy w bardzo uprzemysłowionym terenie, ale mamy określone problemy, jak właśnie te transportowe. I dzisiaj jest przykład do tego, żeby sobie tylko również pogadać, ale żeby jakaś konkluzja na przyszłość z tego wyszła, że mamy coś jak gdyby namiastkę uzgodnień i każde rozdane czy wypowiedź, czy ustalenie niech stanie się już ewentualną realizacją.
Gospodarzem tego wydarzenia dotyczącego znaczących inwestycji drogowych w naszym regionie był Adam Pieniążek, wójt gminy Dębica.
Bardzo ważne spotkanie dzisiaj w gminie Dębica i bardzo dobre wiadomości dla mieszkańców nie tylko gminy Dębica, ale również całego powiatu dębickiego. Pan marszałek Władysław Ortyl dzisiaj ogłosił informację, która została podjęta na zarządzie przez pana marszałka, że koncepcja budowy wiaduktu na drodze krajowej, na drodze wojewódzkiej 95 Dębica-Mielec Została wstrzymana, została zatrzymana, tak powiem, nie będzie budowy tego wiaduktu kolejowego. W zamian za to będziemy projektować kontynuację łącznika Dębica Wschód od ronda przy firmie Olimp w stronę Brzeźnicy, tak żeby odciążyć ruch kołowy w stronę Pustyni i w stronę Zawady. W ramach tego również będzie PZDW, czyli Podkarpacki Zarząd Dróg Wojewódzkich, projektował rondo na drodze krajowej nr 94 w Zawadzie, co jest fantastyczną wiadomością dla przede wszystkim mieszkańców gminy Dębica i miasta Dębica również, codziennie dojeżdżających do pracy i z pracy, bo tam są bardzo duże korki się tworzą i dla całej strefy, dla pracowników, którzy są w Hutchinsonie, w Olimpie, w strefie właśnie w Zawadzie, w gminie Dębica. Także bardzo dobre wiadomości. Jeszcze do tego kolejna trzecia, że tutaj na wniosek radnych Sejmiku Wojewódzkiego, pana Stefana Bieszczada, pana Czesława Łączaka, zostały zarezerwowane środki na budowę kładki w Brzeźnicy od kościoła do tej stacji paliw, która tam jest na wjeździe do Pustkowa. Po lewej stronie, w stronę Mielca jadąc, będzie przebudowana ta droga wojewódzka w ramach chodnika, który będzie poszerzony, będzie również kładka nad rzeką Wielopolką wybudowana, tak żeby ten ciąg pieszo-rowerowy również tam puścić. Także bardzo wielka radość, że te kluczowe inwestycje dla mieszkańców gminy Dębica, mieszkańców całego powiatu dębickiego właśnie teraz się materializują i pokazując bardzo dobrą współpracę już nie tylko gminy Dębica z miastem Dębica, z powiatem dębickim, ale również z województwem i z panem marszałkiem Władysławem Ortylem, za co właśnie wszystkim tutaj dzisiaj zgromadzonym samorządowcom, parlamentarzystom również bardzo serdecznie dziękuję.
Podczas spotkania z udziałem marszałka Władysława Ortyla, przedstawicieli zarządu województwa, samorządowców i parlamentarzystów poruszono także tematy związane z infrastrukturą kolejową i budową przystanków w Zawadzie. Uczestnicy podkreślali bardzo dobrą współpracę na wszystkich szczeblach samorządu w zakresie planowania i realizacji inwestycji drogowych w naszym regionie.
Podkarpacie zamierza współpracować z Polskim Komitetem Olimpijskim w zakresie promocji regionu i wspierania sportowców. Na ten cel planuje się przeznaczenie 900 tysięcy złotych. Działania te obejmą nie tylko wsparcie polskich reprezentantów na Igrzyskach Olimpijskich, ale także edukację olimpijską.
W dniu dzisiejszym podejmujemy uchwałę dotyczącą wspierania sportu. I tutaj jest duża szansa, aby gminy położone w całym województwie, ale mam na myśli znowu powiat dębicki, aplikowały.
W przyszłości to będzie na tym polegać, że każda gmina może złożyć jeden wniosek spełniający tam określone wymogi, który będzie dofinansowany przez montaż środków, przez pieniądze rządowe i samorządu województwa podkarpackiego. I to jest taka, myślę, jaskółka, która, mam nadzieję, w przyszłości przyniesie efekt.
Przypomnę, że ta formuła promowania przez sport, do tej pory przez kluby sportowe kierowaliśmy do nich, no, można powiedzieć, w granicach 1 300 000, 1 500 000 środków. Chcemy tą formułę rozszerzyć. Pamiętamy o tym, że chcemy rozbudować też bazę sportową. Dzisiaj będzie też wejście samorządu do tego programu, który wraca po tym czasie, kiedy był w dyspozycji Ministerstwa Sportu, wraca teraz do samorządu.
Współpraca z Podkarpacką Regionalną Organizacją Turystyczną zaowocuje organizacją festiwalu rowerowego, w ramach którego zorganizowane zostaną m.in. wydarzenia plenerowe z licznymi atrakcjami dla uczestników, konkursy, zawody rowerowe dla dzieci, zaplecze techniczne oraz koncert.
Jak twierdzą specjaliści z firmy Degum, opony zimowe powinniśmy wymienić na letnie, kiedy temperatura dobowa stale przekracza 7 stopni Celsjusza, czyli w naszym regionie zwykle w marcu lub kwietniu, w zależności od warunków pogodowych. Paweł Korzeń w rozmowie z reporterami Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR podkreśla, że moment na zmianę opon ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa jazdy, a także wpływa na trwałość ogumienia.
Proces wymiany opony, przede wszystkim oglądnięcie przed założeniem tych opon, jak one wyglądają, czy się nadają w ogóle do założenia, gdyż no, to jest podstawa, że zakładamy coś, co musi się nadawać do użytkowania, klient musi być z tego zadowolony. Natomiast jeśli chodzi już o proces wymiany opony, no to po oglądnięciu tej opony smaruje się stopy montażowe specjalną pastą poślizgową, oczyszcza się obręcze kół, zakłada oponę, napompowanie do odpowiedniego ciśnienia, co jest bardzo ważne, żeby później klient też wiedział, jakie jest ciśnienie i jakie należy to ciśnienie utrzymywać, wyważenie opony, zakręcenie na samochód i generalnie ewentualnie ustawienie systemów kontroli ciśnienia. To już w nowszych samochodach to już musi odpowiedni warsztat zrobić, żeby to ustawić. Ewentualnie jeśli użytkownik wie, jak sam to zrobić, to może równie dobrze sam też to zrobić.
Opony letnie zapewniają lepszą przyczepność na suchych i mokrych nawierzchniach w cieplejsze dni, krótszą drogę hamowania, a także przyczyniają się do mniejszego zużycia paliwa. Letnia opona jest zdecydowanie bezpieczniejsza, a jej bieżnik wolniej ściera się. Przed zmianą opon warto również dokładnie sprawdzić ich stan. Jak podkreślają fachowcy, bardzo ważna jest także kontrola bieżnika, ciśnienia i ogólnej kondycji ogumienia, a także ustawienia zawieszenia oraz geometria kół. Niewłaściwe ciśnienie oraz źle dobrane opony i parametry zawieszenia mogą zwiększyć zużycie paliwa nawet o 5%.
Złotego środka nie ma. Jeśli jeździmy raczej po mieście, krótkie dystanse, coraz bardziej popularne są opony całoroczne. Natomiast osoby jeżdżące więcej, robiące jakieś dalsze trasy, raczej zalecamy typową oponę letnią, gdyż ona ma lepsze odprowadzenie wody przy wyższych prędkościach i drugi komplet opon zimowych, żeby takie osoby są. Mówię, opony całoroczne nie są dla wszystkich. Owszem, jak najbardziej można na nich jeździć, sprawdzają się, ale to zależy już od profilu kierowcy, który jak jeździ i gdzie jeździ. Raczej jazda miejska, krótkie dystanse, możemy polecić oponę całoroczną. W przeciwnym wypadku jeden komplet letnich i jeden komplet zimowych.
Zgodnie z radami specjalistów zdecydowanie warto wymienić opony zimowe na letnie i poprawić bezpieczeństwo oraz komfort podróżowania. Kierowcy jeżdżący głównie po mieście mogą także założyć opony całoroczne i dzięki temu uniknąć konieczności wymiany ogumienia w swoich autach dwa razy w ciągu roku. Zatem pamiętajmy o wymianie opon i odpowiednim przygotowaniu samochodu, szczególnie przed czekającymi nas wiosennymi oraz letnimi wyjazdami.
To wszystkie informacje przygotowane w naszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejny magazyn miejski.